Siemanko, z tej strony Marcinie. Witam Was bardzo serdecznie, kolejna powtórka w ramach Duel of Champions. Tym razem pan Gamdur podesłał pojedynek z Quarisonem. Tak jak widzicie, pojedynek na Rush, czyli Cyryl kontra Deleb. Bardzo podobny matchup do tego, który ja miałem ostatnio z Afkalem. Dokładnie ci sami bohaterowie. No nie wiem, czy te same karty oczywiście, domyślam się, że nie. Widzimy, że Deleb też złożona już na nowych kartach. Tutaj pan Gamdur jeszcze zastanawiał się, czy przyjąć rękę. No i zobaczymy. Tak jak wiecie, sporo kontrowersji w tej chwili dotyczącej tego kryształu. Wielu zawodników, no w sumie różnie tutaj sprzedaje. Jedni mówią, że lepiej być pierwszym, drudzy, że drugim. Ze statystyk, które gdzieś tam wrzucali chłopaki na forum, widziałem, że chyba minimalnie lepiej jest być pierwszym. Mimo wszystko, jakkolwiek brzmi to dziwnie, no bo tutaj pamiętajcie, że choćby levelowanie mamy szybsze na tym pierwszym bohaterze, ale ja na razie się jeszcze nie będę tutaj, nie pokuszę się o jakąś opinię na ten temat. Za wcześnie jest, za mało meczy rozegraliśmy, nie mamy masy kart tak naprawdę, to wszystko jest związane też z tym, co się dzieje, jaki jest balans tak naprawdę między tymi kartami, jednostkami, bo jeżeli balans będzie zepsuty, to oczywiście yy, będzie się też wydawało, że ewentualnie któraś z tych, yy, któraś z tych yy, stron, można powiedzieć momentów rozpoczęcia rozgrywki, no też będzie yy, źle działała. No ale to zobaczymy, mówię, za wcześnie w tej chwili, żeby prorokować. Zobaczmy, co tu ma Gamdur ciekawego w talii. Pomiot lawy, czyli raszowa talia, czyhający w mroku. Właśnie byłem ciekaw, czy one wypadną z talii, czy nie, ale nie wypadły. Jest płonący sukub, świetna karta i o dziwo jest sukub w pętach. Jednostka, którą fajnie y, można wbić jakiś damage na samym końcu. Mówiliśmy o tym y, z Zegraszem podczas naszych komentarzy kart z najnowszego dodatku. No i zobaczymy. W tej chwili Quarison co podrzuca? Wysiadująca rodzicielka. Powiem wam szczerze jeszcze jedną rzecz. Nie wiem, czy dobrze zapamiętałem. Dostałem dwa mecze od Gamdura na Togrulu. Nie jestem pewien, który w tej chwili włączyłem jako replay. Nie zwróciłem uwagę, uwagi, ale jeden z nich jest finałem Swissa i wydaje mi się, że to jest chyba ten pojedynek. Aczkolwiek naprawdę to ewentualnie napiszę wam w komentarzu. Ale jeżeli tak, no to weźcie pod uwagę jeszcze czas, który gdzieś tam tykał dla zawodników, a wiemy, że Gamdur też jest zawodnikiem, który lubi no, myśleć długo nad swoimi ruchami. Oczywiście ja tutaj tego nie neguję. Ja też nienawidzę tego grać Szwajcarów, ponieważ jak mam grać takie króciutkie rundy, kiedy potrzebuję jedną albo dwie rundy, żeby faktycznie się mocniej zastanowić, no to wtedy tak naprawdę tego czasu na końcu brakuje.
No i zobaczcie, w tej chwili wbił dwa punkty damage'u pan Gamdur, a zablokował czyhającym w mroku tą linię. No i ma trzy punkty. Jeżeli zagra pomiot lawy, to nie będzie mógł levelować, ani dobierać. Dokładnie tak, więc musiał zagrać jeszcze jedną jednostkę, zrobił sobie silną linię. To jest oczywiście bardzo niebezpieczne, kiedy gramy yy, na przykład na Deleb. Z uwagi na to, że gdyby była jakaś bulwa, to zobaczcie, że te jednostki się składają, zostaje jeden żeton. W tej chwili dosyć duża przewaga na stole z perspektywy Gamdura, no ponieważ ma tutaj świetnie blokującą jednostkę, którą fajnie byłoby wyeliminować, ale za bardzo nie ma jak w tej chwili. Jest czyhający w mroku. No, wydaje mi się, że będzie chyba wyrzucał kartę za pomocą nadzorców maniak nadzorcy maniaków. O dziwie, o dziwo mm, obaj zawodnicy grają sukuba w pętach. Czyżby te dwa punkty obrażeń na końcu? No i zobaczmy, co wyrzuci. To jeszcze w międzyczasie zobaczcie, że poszedł smoczy kryształ. Gdzieś nie, nie ogarnąłem tego do końca. Przestawia swoje jednostki. Dokładnie tak. No i zobaczcie, dopałka poszła do piachu. A ja wiem, chyba nie, chyba nie najgorzej. Taki rozwidlony pocisk moim zdaniem dużo skuteczniejszy od dopałki. Te sale zapomnienia ewentualnie, gdyby wyrzucił, no to byłoby chyba lepiej. Moim zdaniem, no jeden z najsłabszych, najsłabszych możliwości odrzucenia karty niestety trafił się Quarisonowi. Tą kartę odrzuciłbym najchętniej chyba, płonącego sukuba. Chociaż ten rozwidlony pocisk też w tej chwili tutaj może dużo krzywdy zrobić. No i zobaczcie, o tym mówiłem. Zaczyna się boost z jednoczesnym blokiem. Z drugiej strony, gdyby taki sukub pojawił się tutaj, no to co by nie było, dwa punkty damage'u więcej sprzedałby. No aczkolwiek w następnej turze z dużym prawdopodobieństwem zginąłby, no bo my jeszcze wiemy, że ma pocisk na ręce, ale nawet bez tego pocisku widać, że tutaj jest jakiś boost, jest tydzień najemników. Taką jednostkę zawsze lepiej eliminować. No i pytanie, czy będzie dalej wyrzucał z ręki karty? W zasadzie tutaj ci czyhający w tej chwili ustawiają cały pojedynek, plus dodatkowo fakt, że nie ma żadnej bulwy na ręce i nie może wyeliminować tego rzędu, bo wtedy mógłby na przykład, no, kolokwialnie mówiąc, troszkę olać ten rząd, zostawić tu jakąś może jedną słabą jednostkę, tutaj bulwą zniszczyć tą jednostkę. No i tak nie byłby w dobrej sytuacji, ale coś tam mógłby więcej pomyśleć. Moim zdaniem w tej chwili jest w bardzo złej sytuacji, ponieważ przydałby mu się reset stołu tak naprawdę. No musiałby w zasadzie pójść w piąchę, żeby nawet jeżeli taki reset wpadnie, żeby móc go zagrać. trzy i dwa w takim razie gra, prawdopodobnie. Czyżby?
Umiejka. Aj, proszę. Zabija swoją jednostkę, wystawia dalszą jednostkę. No, to było bardzo fajne zagranie, bardzo ciekawe. Nie mam doświadczenia grając na Deleb, ponieważ nie mam tego bohatera. Yy... Bardzo fajna umiejka moim zdaniem. Straciliśmy wprawdzie kartę. Szkoda, że nie mogliśmy jeszcze zaatakować tą jednostką, wtedy w ogóle byłby, byłby git, wbić jakiś damage. No a w tej chwili rozwidlony pocisk wywalony i tak naprawdę zobaczcie, że ta przewaga, którą gdzieś faktycznie Gamdur ma na stole, tutaj nie ma co ukrywać, yy, chociaż w tej sytuacji już ciężko powiedzieć, no z perspektywy damage'u tak naprawdę, bo zobaczcie, jeżeli będzie w stanie zabić tą jednostkę, ma rozwidlony pocisk, oczywiście, może też wykorzystać, ale tutaj nawet musiałby chyba włączyć ten boost od tygodnia najemników. Zabić tutaj, musiałby wejść taki tydzień na... Aha, i tak brakuje mu jednego surowca. Holender. Wiecie, myślałem o takiej kombinacji typu na przykład podbija tutaj do czterech punktów ten atak, zabija tą jednostkę na raz, następnie z rozwidlonego pocisku strzela w tą jednostkę, w cokolwiek innego, wbija tutaj pięć damage'u, tutaj wbija z kolei trzy damage'u, no i byłoby całkiem ładnie. W tej sytuacji po prostu zobaczcie, postawił na sukuba w pętach, a jednocześnie tutaj czyhającego w mroku. Zobaczmy. No i proszę, dał radę zbić tą jednostkę. No to było trochę ryzykowne to tutaj stawiać, ale też nie było gdzie postawić. Nie dziwię się Gamdurowi, no bo gdzie miałby postawić taką jednostkę? No a w tej sytuacji zobaczcie, że... No... Pytanie, co zrobi? Ma tylko dwa punkty. Czy będzie wbijał siedem punktów damage'u? Z jednej strony grzechem nie wbić. Z drugiej strony tak naprawdę jedna linia tutaj, a nawet jedna jednostka jest w stanie tutaj przebić się i wbić te cztery punkty, bo czy to będzie pomiot lawy, czy ten płonący sukub z dopałką, czy czyhający w mroku, no nie wiemy, jaka będzie tu kolejna karta wydarzeń. Yy, nie można też mieć pewności Quarison, czy nie ma jakiejś dopałki, albo przykładowo kolejnego płonącego sukuba na ręce Gamdur, albo jakiegoś pożeracza, więc wydaje mi się, że w tej sytuacji chyba dobrze byłoby zbloczyć. A jednak proszę, wbił, zabije. Którą jednostkę? O, to ciekawe rozwiązanie. Zobaczcie, poszedł maksymalnie w damage. Yy, nie bał się tego. Bardzo ciekawe zagranie z perspektywy Quarisona. Tutaj widać jego y, ogranie. No i on też sobie zdaje sprawę, że potrzebuje wysokiej jednostki do blokowania. No i zobaczcie, sześć do czterech. Zrobiło się ciekawie. Oczywiście tą jednostkę może łatwo zdjąć ze stołu.
Gorzej już tutaj. Oczywiście z rozwielonym pociskiem też jak najbardziej. Ale zobaczmy, gdyby tutaj dwa punkty damage'u, dwa punkty damage'u do sukuba, trzy punkty ataku, wbija dwa punkty damage'u. To wiemy. Dwa punkty zadać nie jest problem, ale to mu jeszcze za dużo nie daje. Tutaj, jeżeli usunie tą jednostkę, no gdyby miał jakiś jeden boost, jeden mały boost, żeby zabić tą jednostkę na raz, no to wtedy wygrywa. Odpali umiejkę. No i zobaczmy, co tutaj ciekawego zapreferuje Gamdur. Feniks oczywiście jest pożądany na stole, ponieważ jest masa kart na cmentarzu w tej chwili. sześć punktów, no w zasadzie może grać te trzy karty, nie wyobrażam sobie innej kombinacji. No i chyba nie wymyślił w ten sposób jakiegoś takiego sprytnego planu, czyli wydaje mi się, że chyba będzie niszczył. W zasadzie ta jednostka też nie ma odwetu, więc na pewno myślę się, że dostanie ona, a także sukub w pętach, a bądź też rodzicielka. To nie ma znaczenia większego, bo i tak nie ma odwetu. A dokładnie, może być tak. Dokładnie, jest atak, jest dwa punkty damage'u, które pewnie będzie wbite. Dokładnie tak. No i pojawiają się, pojawia się dwóch blokerów. No i trzeba powiedzieć sobie szczerze, troszkę liczy w tej chwili Gamdur na to, że wśród tych kart, które ma Quarison, nie będzie miał przykładowo jakichś czterech kart, nie ma jakichś tutaj ostrych remowali na te dwie jednostki, jednocześnie możliwości wbicia, doboostowania tej jednostki, wbicia damage'u. No siedem punktów, no. To nie jest w tej chwili zbytnio możliwe, no musiałby mieć przykładowo, nie wiem co taniego na ręce, żeby z Feniksem sobie poradzić i wbić jeszcze tutaj plus trzy damage'u, no. Ciężka sprawa. Zobaczcie, yy, chapnął sobie kartę, ale nie wylewelował bohatera cały czas. Szedł w ostry rush. Może lepiej było grać coś takiego w paszcze szaleństwa. Chociaż w tej chwili problemem Quarisona nawet nie jest brak kart, a brak zasobów. No kart może też odrobinkę, ale tak naprawdę co on tu może zagrać? Może zagrać dwie jednostki. Czy mu to w ogóle pozwoli przetrwać? No wątpię, ponieważ jest tydzień najemników. Tym bardziej, że żadnego z rzędów nie może zostawić pustego, jednocześnie nie ma tutaj nic do wylewelowania. Ja bym chyba, no nie wiem, równie dobrze może sobie po prostu odpalić paszczę szaleństwa, zagrać te dwie karty. No i w zasadzie skorzystał już z dobrania karty, więc nic więcej mu nie pozostaje. No i ja i tak widzę, że jest to G G. Chyba że no właśnie, jakoś tak sprytnie poustawia te swoje jednostki. No zobaczmy. Dopałka, dopałka, dopałka. No.
Oczywiście wystarczy położyć tutaj. Na najłatwiejszą opcję poszedł Gamdur, bez jakiegoś kombinowania. No i o to chodzi. Mamy zwycięstwo na ręce, nie ma na co czekać. G G, panie Gamdur, całkiem fajnie pokazał pan, jak można grać w nowej talii. Ja podejrzewam, że że yy, przeciwnik był też wysoko levelowy, ponieważ no, na twoim poziomie elo z innymi nie grasz. Yy, także zresztą było widać, że na ten D L czuł się świetnie. Także G G, bardzo gra mi się podobała. Yy, dzięki za podesłanie. Yy, to był Gamdur, a także Quarison. Życzę wam udanego wieczorku, trzymajcie się i siemanko.